And you know what? I like it.
W tym momencie myślę, że ta przewaga jest znacząca. I w nawiązaniu do tego tematu znowu wracamy do cross-borderu, czyli jak skutecznie połączyć cross-border z marketplace i zdobyć nowe rynki. Tego dowiecie się od Dominika Michałka, account managera w IdoSell. Dominiku, zapraszam cię serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za przedstawienie. Nazywam się Dominik Michałek, jestem account managerem w IdoSell. W naszej firmie zajmuję się wdrażaniem sklepów polskich, ale także zagranicznych. I nie tylko, dlatego że w ramach naszych usług oferujemy też integrację z marketplace. I na dzisiejszej prezentacji chciałbym Państwu przedstawić, jak e, zrobić to, jak to połączyć, żeby się właśnie nie pogubić. Na bazie doświadczeń moich klientów, mojej pracy, tego, z czym przychodzą do mnie klienci i tego, co pojawia się tutaj mm, tak naprawdę stale. Myślę, że możemy przejść dalej. I teraz takie pytanie. To nie będzie prezentacja historyczna, nie będę robił potem kartkówki, ale czy ktoś z Państwa wie, co przedstawia ten obraz tutaj? Jest mała podpowiedź tutaj niżej. Obraz przedstawia labirynt Minotaura i obok widzimy cytat z mitologii Jana Paranowskiego, właśnie o samym labiryncie. Labirynt Minotaura to było miejsce dosyć tajemnicze, które tak naprawdę było pełne obaw, nie można było z niego wyjść, można było się z nim łatwo pogubić, ale pewna Ariadna podarowała Tezeuszowi nić, którą mógł on z tego labiryntu wyjść. I jak to możemy przełożyć na e-commerce? A właśnie tak, że wchodząc na nowy rynek, jesteśmy zderzeni z nową rzeczywistością i potrzebujemy takiej nici, która nas tutaj pokieruje dalej, która umożliwi nam to, żebyśmy mogli odnaleźć się, poznać nowe rynki i zobaczyć, jak rozwinąć swój e-commerce za granicą. Przejdźmy dalej. Przygotowałem dla Państwa trzy główne punkty, które wykorzystuję w pracy ze swoimi klientami. Pierwszym z takich punktów jest arkusz cross-border. Jeśli macie Państwo przy sobie telefony, to prosiłbym tutaj właśnie teraz odpalić aparaty i zeskanować sobie to, co przygotowałem. Warto zapisać link, bo na komputerze będzie to wyglądać lepiej. I w przypadku tego pytania, ile ludzi, tyle opinii, ile krajów, tyle rynków, bardzo ważna jest, wydaje się banalna, ale analiza. Natomiast w momencie, kiedy przychodzi do tej analizy, czasem ciężko jest się tutaj połapać i złapać pełne know-how na podstawie danego rynku, danego kraju. My w IdoSell razem z naszymi partnerami przygotowaliśmy raport cross-border, z którego wynika, że no już około pięćdziesiąt procent naszych klientów sprzedaje za granicę, ale też niektóre z rynków są bardziej wschodzące, na przykład jest to tutaj Estonia, aktualnie jest to Rumunia, Węgry, co fajnie się zbiega z tym, że za niedługo się pojawi Allegro na ten konkretny rynek. I na przygotowanym arkuszu, który wygląda jak business model canvas, możemy spisać sobie wszystkie myśli, które przychodzą nam właśnie na przykład z raportów, z informacji, które mamy w internecie na temat danego rynku. Przykładowo, chcemy tutaj stworzyć e-commerce na Czechy, to w przypadku kanałów sprzedaży możemy od razu zapisać sobie Allegro czeskie. Natomiast musimy pamiętać też o tym, że Czechy są dosyć takim krajem specyficznym i że lubią płacić za pobraniem. To jest kolejny punkt, który możemy sobie wpisać tutaj w naszej tabeli. Fajną rzeczą jest też na przykład Heureka, która jest porównywarką dostępną wyłącznie w Czechach i też możemy ją wpisać sobie w kanały sprzedaży. Przejdźmy dalej. Kolejnym elementem, z którym też przychodzą do mnie klienci, jest odpowiednie narzędzie, czyli jak zrobić to, żeby magazyn, sklep internetowy, kanały sprzedaży działały płynnie. Pierwszą rzeczą jest połączenie magazynów w taki sposób, żeby ta sprzedaż się zazębiała, czyli stany magazynowe, które występują w przypadku e-commerce'u razem z kanałami sprzedaży, były zawsze aktualne. Drugim punktem jest sklep internetowy, czyli to, że jeśli na przykład otwieramy ten sklep na rynek zagraniczny, to może nie być jeden sklep, może to być na przykład trzy sklepy, cztery, pięć. Więc warto jest to też połączyć w jednym miejscu, żebyśmy mogli łatwo zarządzać ofertą i stosować na przykład oddzielną politykę cenową czy rabatową. Trzecim punktem są kanały sprzedaży i multichannel, czyli właśnie to, żeby wdrożyć odpowiednie na każdy z rynków marketplace, ale tak samo jak wspominałem na początku, żeby to się nam zazębiało, czyli połączyło ze sklepem internetowym. No i trzecią rzeczą jest automatyzacja. Automatyzacja jest nam potrzebna po to, żebyśmy mogli łatwiej wykonywać pewne działania. Przede wszystkim chodzi tutaj o wystawianie dokumentów sprzedaży, wysyłkę faktur, ale także na przykład przy rynku zagranicznym bardzo ważne jest to, żeby V A T wyliczał się automatycznie, czyli moduł V A T O S S. Możemy przejść dalej, myślę tutaj. Więc tak, robimy analizę. Drugim punktem jest znalezienie odpowiedniego narzędzia, które nam to umożliwia. I mamy już na przykład przygotowany sklep internetowy. Ok, przychodzi do nas klient, dokonuje zakupu, ale najważniejszą rzeczą jest to, żeby tych przeglądających, którzy się zamieniają w kupujących, zlojalizować, czyli pozostawić tutaj u nas w sklepie, żeby do nas wracali. W Polsce jest to bardzo ważny element, natomiast za granicą też działa. I w jaki sposób możemy to zrobić? Pierwszą rzeczą jest to, żeby klient, który wchodzi do naszego sklepu internetowego, nie przeraził się procesem zakupowym, czyli żeby zachęcił go do zakupu. Możemy dzięki temu na przykład wdrożyć tutaj za granicą PayPal Express Checkout, czy na przykład Apple Pay, Google Pay, które no, zostaną na pewno zapamiętane, w szczególności kiedy mamy teraz trend m-commerce, który sprawia, że większość klientów i też zagranicznych dokonuje zakupu na telefonie. Drugą rzeczą jest personalizacja sklepu, czyli na przykład tak jak pan Tezeusz, który prowadzi sklep Labirynt Minotaura, sprzedaje na Grecję, fajnie, żeby ten sklep był po grecku. Żeby nie było to tłumaczenie, które jest robione przez Google, tylko żeby było to tłumaczenie na przykład od razu przygotowane przez moduł tłumaczeń automatycznych, który jest teraz coraz bardziej popularny i wykorzystywany do przygotowania oferty zagranicznej. I taką jeszcze jedną ważną rzeczą, jeśli chodzi tutaj o zadbanie klientów, jest to, żebyśmy stosowali dla nich marketing też po tej akcji. Czyli mamy trzy punkty. Zaczynamy powoli tą nić rozwijać, którą zarzuciliśmy w tym labiryncie. Pierwszy punkt rozpoznanie rynku, drugi punkt dobranie narzędzia i trzeci punkt zadbanie o klientów. Niby mamy wszystko, ale może się okazać, że nie mamy nic i przejdźmy dalej. Tutaj na tych obrazach mogłoby wydawać się nam, że one są powiązane z mitologią. Mamy Dedala i Ikara, mamy Odyseusza, mamy tutaj Tezeusza, czyli Minotaura, Herkulesa albo Heraklesa oraz Syzyfa. I tak jak powiedziałem, mogłoby się to wydawać pozorne, że te obrazy są ze sobą połączone, natomiast tylko trzem z tych postaci udało się tutaj jakby wykonać swoje zadanie. I klienci też pytają mnie często o to, czy jakby samo wdrożenie sklepu jest trudne. Nie musi być trudne, jeśli je mądrze przemyślimy i podejmiemy głównie ryzyko, czyli tutaj otwierając się na nowy sklep, na nowy rynek, możemy na przykład na początku stworzyć wersję M V P sklepu, czyli Minimum Value Point, która umożliwi nam jakby zbadanie w ogóle tego, czy nasz produkt jest tutaj kupowany w kanałach sprzedaży, czyli na przykład na Allegro czeskim w Czechach, na Allegro słowackim w Słowacji, czy na Amazonie w Niemczech, ale także w naszym e-commerce, w naszej marce, a potem przejść dalej i rozwinąć ten sklep mocniej. Przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o samą kwestię strategii, czyli rozwinęliśmy nić, jesteśmy już na dobrym flow, dobrze działamy, no to teraz musimy tą nić zwinąć, żeby jakby złowić kokosy, tak troszeczkę tutaj mówiąc kolokwialnie. Pierwszą rzeczą są kanały sprzedaży, które są mega ważne i tak jak wcześniej w poprzedniej prezentacji Dorota tutaj wskazywała, są trendy rosnące i wiele rynków zagranicznych, z którymi się Państwo spotkacie, rynków zagranicznych opierają się właśnie głównie o marketplace. Przykładowo Francuzi uwielbiają swój tutaj marketplace Cdiscount. Podobnie jest z Niemcami, którzy kupują głównie na Amazonie. Dlatego takim głównym clue jest odkrycie tych kanałów sprzedaży i mm, zbudowanie tej bazy klientów, a drugim fajnym elementem w kanałach sprzedaży są porównywarki, które często kierują na nasz sklep internetowy. I jeśli faktycznie stworzymy ten e-commerce tutaj, który jest e, ładny, który dobrze się prezentuje dla klienta, który jest zrozumiały, dla klienta zagranicznego, czyli przykładowo Czech kupuje na Heurece i przenosi się tutaj do sklepu naszego własnego. Dzięki temu możemy też klienta pozyskać na naszym sklepie. Drugi punkt to marketing i tutaj mam na myśli na przykład płatne reklamy Google. Część sklepów i narzędzi jest zgodna z zagranicznym Google Merchant Center, więc możemy tam stosować reklamy płatne. Podobnie jest tutaj z rekomendacjami produktów, dlatego że stosując inteligentne rekomendacje pokażemy też naszym klientom, że jesteśmy ekspertami w branży. Trzeci temat, tłumaczenia. Chodzi głównie o to, żeby klienci się czuli bezpiecznie tutaj w sklepie internetowym. I głównie tutaj takim krajem, który musi to wszystko mieć ładnie dostosowane, są Niemcy, dlatego że w Niemczech oni bardzo tutaj mocno sprawdzają, weryfikują sklep internetowy. Musi on zazwyczaj stać na domenie niemieckiej, żeby do tej konwersji doszło, więc to taka, taka porada, gdyby ktoś z Państwa chciał wyjść na Niemcy. I czwarty, automatyzacja procesów, czyli jakby połączenie całości tutaj, co się już wcześniej przewijało, po to, żeby nasi pracownicy, którzy działają w tym sklepie albo sklepach, których może być kilkanaście, się nie pogubili i żeby mogli w łatwy sposób jakby zarządzać całą ofertą produktową. Przejdźmy dalej. Teraz chciałbym przedstawić case study sklepu internetowego, który był na początku, sklepu Labirynt Minotaura. Jest to wirtualny sklep, on nie istnieje naprawdę. Przejdźmy dalej. Zobaczmy, tutaj mamy kartę produktu, mamy logo naszego sklepu, no i sklep tutaj jest prowadzony przez pana Tade-, Tadeusza, Tezeusza, przepraszam najmocniej. E, Tezeusz jest jednym z projekt menadżerów, mają sklep internetowy w Polsce. Sklep internetowy w Polsce sprzedaje bardzo fajnie. Natomiast sklep tutaj, który oferuje na rynek grecki, po pierwsze jest w języku angielskim, domena jest com, tylko płatności kartą, formularzy w koszyku jest milion, to znaczy pięć, i nie ma rekomendacji produktowych, czyli klient dokonując zakupu tak naprawdę zazwyczaj dokonuje zakupu jednego produktu. Jeśli chodzi o kanały sprzedaży, to pan Tezeusz, jako że jest projekt menadżerem, który ma na głowie cały ten sklep grecki, nie miał czasu, żeby się rozejrzeć za tutaj e, jakimiś dodatkowymi elementami, które umożliwiłyby mu wdrożenie tych kanałów do sklepu internetowego. Przejdźmy tutaj dalej. Jeśli chodzi o rekomendacje, czyli przejdźmy po kolei tutaj właśnie tym ciągiem, zaczynając od analizy, przechodząc przez odpowiednie narzędzia oraz tutaj lojalizację klientów. Pierwszą rzeczą jest to, że powinien być on przetłumaczony na język grecki. Natomiast często jest tak, że sklepy zagraniczne, które obserwujemy, są tutaj na domenie com, co oczywiście nie jest złe, natomiast domena grecka umożliwiłaby mu pozycjonowanie typowo się pod tutaj rynek grecki, a także właśnie stosowanie reklam pod ten rynek płatnych.
To też pozwoli Grekom poczuć się jak w domu, a jeśli chodzi o same sklepy, jeśli jest sklep polski, sklep grecki, to też będzie mógł to połączyć, jeśli znajdzie odpowiednie narzędzie. Z analizy raportu crossborder on wskazuje, że Grecy uwielbiają promocje i poszukują najlepszych ofert. Więc tutaj w tym przypadku moglibyśmy się zastanowić nad takim kanałem sprzedaży i to polecić panu Tadeuszowi, żeby uruchomił sprzedaż na porównywarce Skroutz G R. I akurat tak się składa, że moja przyjaciółka jest Greczynką, od kilku lat y, mieszka głównie w Grecji, wcześniej w Polsce i powiedziała, że bez Skroutsa nie wyobraża sobie zakupów w Grecji. Dotarcie do bazy klientów, którzy są przenoszeni do sklepu, to też zbuduje na tym sklepie, który został przetłumaczony, już pewnych klientów lojalnych, a doświadczenie zakupowe. Tutaj trzeba głównie zadbać o to, żeby ci Grecy pozostali, czyli na przykład można się zastanowić nad programem lojalnościowym dla klientów, ale także na przykład nad różnymi innymi elementami, które by umożliwiły przyciągnięcie ich do sklepu, czyli na przykład szybkie płatności oraz personalizacja sklepu. Tutaj mam na myśli na przykład zamiast bestsellery, to możemy wymyślić jakąś nazwę, nawet po grecku, powiedzmy twoje oferty albo oferty tygodnia, żeby też klient się czuł, jakby był na unikalnym sklepie. Przejdźmy dalej. Jako że jesteśmy w kinie, to teraz tutaj odtworzymy film. Czyli pierwszą zasadą jest rozpoznanie rynku, które się może wydawać banalne, ale nie zawsze takie jest. Drugą zasadą jest dobór narzędzi, po to, żebyśmy pracę sobie ułatwiali, a nie tak naprawdę ją utrudniali. I działanie i rozwój, czyli przede wszystkim nie banie się tych rynków zagranicznych, dlatego że jest dostępnych mnóstwo narzędzi, które umożliwiają nam tutaj wprowadzenie tej sprzedaży w prosty sposób. My na przykład w IdoSell wdrożyliśmy coś takiego jak kreator sklepów zagranicznych, który umożliwia wykonanie takiego sklepu kilkoma kliknięciami. Na razie są to Czechy i Niemcy, ale pojawi się ich też więcej. Natomiast to, co właśnie się teraz dzieje, czyli że mamy tutaj z naszego rodzimego rynku Allegro czeskie, Allegro słowackie i za niedługo kolejne rynki, pokazuje nam, że jakby iście w trend cross-borderu jest bardzo ważne, żeby nie tylko zamykać się na naszą Polskę, ale też żeby wyjść z naszą ofertą za granicę, bo technologicznie stoimy bardzo wysoko i dzięki temu możemy tutaj pozyskać nowe, nowych klientów i nowe rynki zbytu. Dziękuję Państwu bardzo za prezentację.